Wodospad klientów przychodzi właśnie na Allegro. Przed nami 4 najważniejsze święta sprzedażowe w tym roku i generalnie zwrot z inwestycji ci wywali tak do góry, że on nie będzie aż tak istotny. Jeżeli się dobrze przygotowałeś, to w tym filmie powiem ci, jak opróżnić magazyny jeszcze bardziej przed takimi świętami jak Black Week, Cyber Monday, Mikołajki oraz Boże Narodzenie. Zapraszam do oglądania. Na dzień nagrywania tego filmu jeszcze nie ma informacji ogólnodostępnych, co Allegro planuje na te święta sprzedażowe. Natomiast ja bym się w ogóle nie zdziwił, jeżeli Allegro by zrobiło tak jak na przykład chociażby rok temu, że w zasadzie te święta to będą trwać 2 tygodnie. Mowa tutaj o Black Week oraz o Cyber Monday. Także jeżeli na przykład się źle do tego przygotujesz, no to jeżeli czwarty kwartał ma być dla ciebie czymś takim do opróżniania tego magazynu, no to może się okazać, że z tego nie będzie tak dużo zysku, ile mogłoby być, bo wyobraź sobie, jeżeli na przykład jakaś konkurencja będzie, albo ty, promować wszystkie produkty albo większość produktów przez całe 2 tygodnie, biorąc pod uwagę te dyrektywy Omnibus, które zabraniają tak naprawdę obniżać cen, jakby manipulować tymi promocjami, tego się tak naprawdę nie da, no bo dostawca interfejsu Allegro już taką możliwość zablokował od dłuższego czasu. No to generalnie bardzo ważne w tym będzie to, żeby po prostu to wykorzystać na swoją korzyść, aby to się zakończyło zyskiem, a nie tylko pustym magazynem. Także od czego zaczniemy? Biorąc pod uwagę tą dyrektywę Omnibus, Black Week zaczyna się 29 listopada, także żeby ta obniżka miała sens, żeby ta obniżka była pokaźna, większa niż na przykład 10%, żeby to przykuło uwagę klientów, a najlepiej 20, 30 i tak dalej, no to weź pod uwagę to, że jeżeli na przykład zaczniesz z Allegro Daysami na początku listopada, jeżeli będą, albo na przykład wcześniej zrobisz akcję promocyjną ze strefą okazji i tak dalej, i tak dalej, no to Allegro nie pozwoli ci do tej oferty obniżyć tak, jakbyś tego chciał. Czyli na przykład jak masz, załóżmy, cenę docelową tego produktu 100 zł, wcześniej na Allegro Days obniżysz za pomocą Allegro Days do 80 zł, no to klientowi będzie się wyświetlać, że z 80 zł obniżyłeś tą cenę, także na to też warto zwrócić uwagę i wybrać poszczególne akcje promocyjne do poszczególnych produktów, bo generalnie nie możesz być z jednym produktem na wszystkich akcjach promocyjnych, a w każdym razie będzie to zupełnie bez sensu. Więc pamiętając o tym okresie 30-dniowym, dobrze sobie zaplanuj, w które kampanie, z którymi produktami będziesz chciał wejść. Również pamiętając o tym, że bardzo dużo w tym roku przybyło nam smart buyersów. To, co mówiłem o najnowszych badaniach e-commerce 2024 roku, film masz na kanale. Natomiast to mówiłem, że rośnie ilość takich świadomych kupujących, którzy wolą sobie poczekać do konkretnej obniżki i tak dalej. I dużo takich kupujących będzie właśnie czekało na ten Black Week od początku listopada. Także możesz to wykorzystać na przykład w ten sposób, żeby z częścią asortymentu, która będzie miała jakieś tam żniwa w okresie Black Weeku, natomiast to nie będą produkty takie super dla ciebie priorytetowe, żeby po prostu dla tych produktów skorzystać z Allegro Days. Natomiast jeżeli pojawi się już ten Black Week, no to najlepiej w Black Week wejść z takimi produktami, które przed Bożym Narodzeniem, konkretnie przed Bożym Narodzeniem, radzą sobie naprawdę bardzo dobrze, bo przed Bożym Narodzeniem i są największe ceny, największe marże, a generalnie pozycja tych ofert i trafność i generalnie konwersja i wszystko będzie zależało od tego, co ty zrobisz właśnie w tym Black Weeku. Kolejna rzecz, Cyber Monday, no to już bym bardziej to celował pod produkty, które będą się rewelacyjnie sprzedawać również w styczniu. Także to też nie jest tak, że cały rok sprzedażowy się kończy na świętach. On się generalnie kończy tak naprawdę na koniec stycznia. No bo generalnie jeżeli ktoś coś kupi w grudniu, często są od tego zwroty, kupują jeszcze raz to w styczniu, albo po prostu ten szał zakupowy trwa aż do stycznia. Także tak bym to podzielił. No i również Mikołajki bym przewidział również dla produktów, które będą się bardzo dobrze sprzedawać na początek stycznia. Ale to też zależy od twojego stanu magazynowego i co chcesz osiągnąć. Jeżeli masz produkt wysokomarżowy i takie obniżki na Mikołajki, na Cyber Monday i tak dalej cię jakby nie przerażają, a chcesz tego sprzedać dużo, żeby sobie skeszować te produkty pod przyszłe zamówienia, no to oczywiście możesz z tych wszystkich rzeczy skorzystać. To zależy od tego, jak wygląda twoja sytuacja, jaki masz cel i generalnie co chcesz osiągnąć za pomocą tego czwartego kwartału. Natomiast w kontekście tych smart buyersów, którzy i tak przeglądają Allegro, no to możesz zrobić coś takiego, żeby tworzyć kreację kampanii banerowej, które będą informowały o Black Weeku. Natomiast nie będą informowały o ofertach, które są już w Black Weeku, no bo dostawca interfejsu ci na to nie pozwoli, na przykład Allegro włączyć oznaczenia Black Week, tylko na przykład możesz powiedzieć, że jeżeli to są produkty takie dosyć powtarzalne, jak kawy, jak produkty spożywcze, jak inne rzeczy, no to możesz tam komunikować już, że szykujesz grubą ofertę na Black Friday, czy tam po prostu na ten Black Week, Cyber Monday i tak dalej, tylko oczywiście etapami. I żeby kupujący kliknęli w tę reklamę, poinformować tak naokoło trochę, jakich rabatów mogą się spodziewać na Black Friday, no i generalnie za pomocą tej reklamy banerowej zakomunikować im, żeby zaobserwowali oferty, bo generalnie jeżeli zaobserwują oferty, no to później dostaną informację o obniżce w mailu. Jeżeli na przykład postawisz na taką reklamę banerową, no to spowodujesz, że będzie duża ilość mikrokonwersji. To znaczy, że generalnie to będzie brane pod uwagę w trafności i będzie brane pod uwagę w sytuacji top oferty. Także też takie mikrokonwersje mogą się naprawdę przydać. No i oczywiście, jeżeli ktoś na przykład zawczasu zaobserwuje wasze produkty i to zrobi hurtowo właśnie z dedykacją dla takich smart buyersów, no to w sytuacji, kiedy pojawi się ten Black Week, To ci wszyscy kupujący dostaną maila z przekierowaniem do tej jednej konkretnej oferty, co pozwoli ci jeszcze lepiej ten Black Week wykorzystać. Tylko tutaj oczywiście nie wiem, jakie produkty sprzedajesz i jakie to będzie miało przełożenie w twoim przypadku, bo rozmawiam do wszystkich, ale mimo wszystko i tak stwórz sobie taką banerówkę, która będzie miała cel sprzedażowy. Czyli generalnie, żeby tego celu sprzedażowego sobie do końca nie odbierać, ale dodać sobie taką bazę klientów zdatnych do remarketingu. No i oczywiście, jeżeli będziesz miał jakąś tam pulę tych klientów, no to przed samym Black Friday, na przykład w czwartek, w środę i tak dalej, możesz bombardować klientów remarketingiem, czyli na przykład takimi monetami. Możesz dodać 4 monety do wszystkich tych produktów z maksymalnym budżetem 40 zł, czyli nie wydasz więcej niż 40 zł albo 44 zł, czy tam 48, w zależności od tego, ile klient produktów do koszyka dobierze z monetami. I tutaj bym przestrzegał przed takimi produktami, które na przykład są turbotanie, albo na przykład które są takie, że ich się kupuje bardzo dużo. Jak na przykład niektóre produkty spożywcze, czy inne rzeczy, które powodują bardzo duże koszyki zakupowe, ponieważ wtedy od każdej sztuki płacisz te 4 monety. I jakie produkty na Black Friday zgłosić? No to tutaj planujcie swój asortyment do zgłoszenia na Black Friday, taki przede wszystkim, który, no może być to oczywiste, ale niektórzy tego nie stosują po prostu. Produkty wysokomarżowe z niskim współczynnikiem zwrotów, bo to też będzie bardzo ważne, bo jeżeli na przykład będziesz miał dużo transakcji produktu, który po prostu powoduje zwroty, no to kupujący już są tak wykształceni, że będą po takich świętach właśnie te produkty zwracać. Także dobra selekcja produktów do tego, żeby na przykład ten Black Week nie odbił nam się czkawką, też będzie bardzo ważna. Kolejna rzecz. Jakie produkty zgłaszać? Takie, które chcemy, żeby ta popularność, ta konwersja i ta pozycja uzyskana z Black Weeka utrzymała się do naszego piku sprzedażowego, czyli na przykład do świąt, tak? Więc jeżeli na przykład to są jakieś zabawki, bardzo też fajny case z poprzedniego roku, jak na przykład jednemu sprzedawcy wykręciliśmy sprzedaż, którą miał na przykład we wrześniu 100 tysięcy, a w grudniu już miał 800 tysięcy na jednym koncie. Także w tej branży Black Week szczególnie bardzo dobrze działa, szczególnie przed świętami Bożego Narodzenia, żeby ten Black Friday jeszcze bardziej to napędził oraz również część asortymentu z tej samej kategorii można sobie to podzielić na Cyber Monday, żebyś ty jako sprzedawca uczestniczył w jak największej ilości tych akcji promocyjnych. No bo generalnie pamiętaj, że to też prowokuje koszyki zakupowe, bo jeżeli część asortymentu zgłosisz na Black Friday, no to klienci kupią wiele takich na przykład zabawek czy innych produktów z twojego sklepu. A jeżeli wszystko zgłosisz na Black Friday, a nie zgłosisz na Cyber Monday, no to po prostu z tego Cyber Monday nie skorzystasz. I konsekwencją będzie to, że po prostu otrzymasz mniej koszyków i w sumie sprzedanych produktów niż mógłbyś otrzymać. I kolejna sprawa do Black Friday, przygotuj również asortyment. O asortymencie na czwarty kwartał mówiłem w innym filmie, możesz go sobie znaleźć na YouTubie, na tym kanale. Natomiast o co chodzi w przygotowaniu asortymentu? Ponieważ nie będziesz miał problemu z konwersją, nie będziesz miał problemu z ilością wizyt. Będziesz miał problem albo wyzwanie przed sobą, jak największą ilość klientów na rynku zgarnąć do siebie? Czym ich przekonać? Więc jeżeli na przykład twoja sprzedaż polega na tym, żeby na przykład mieć tylko jedną ofertę, no to jeżeli Allegro ci dostarcza takie rozwiązania, i to mówię nieoficjalnie, Allegro ci dostarcza takie rozwiązania, by być w wielu buyboxach, czy w wielu tych listingach produktowych i tam też pozyskiwać klientów i tam też być bardziej konkurencyjny, no to ja na twoim miejscu, gdybym miał twoje produkty i sprzedawał twoje produkty, no to zrobiłbym coś w stylu po prostu budowania dużej ilości zestawów, zaczynając od bestsellerów, kombinowania z tytułami i wykorzystywać tą zmianę, że możesz w każdej chwili zmienić tytuł w zależności od tego, co jest aktualnie na topie, czyli na przykład dodawanie do tytułów takich fraz jak Black Friday, czy inne takie rzeczy, które pomagają wykorzystać ten trend, bo to będzie szczególnie ważne na przykład w top ofertach, bo jak ci mówiłem w shortsach i w materiałach o listingach produktowych, no to tytuł będzie miał naprawdę bardzo duże znaczenie. Jeżeli będziesz go dostosowywał w zależności od trendu, no to bardzo często w niszowych słowach kluczowych wygrasz tą top ofertę, a tym samym przejmiesz klientów i zwiększysz sprzedaż. Kolejna rzecz, no to tutaj będziesz musiał się bić z klientami o propozycję wartości, bo to jest również czas prezentów i tak dalej, i tak dalej. No i na przykład niektórzy nie lubią kupować wszystkich rzeczy osobno, tylko lubią już kupować na przykład gotowe zestawy. Więc jeżeli na przykład posiadasz w swoim asortymencie takie produkty, które są ze sobą albo często wybierane, albo mogłyby być często wybierane, ponieważ krążą wokół tej samej korzyści lub potrzeby, no to w ten sposób możesz na przykład z jednej oferty czołowej zrobić kilka takich zestawów, które równocześnie będą się sprzedawać. A jeżeli zepniesz to w wielowariantowość, no to również spowodujesz to, że te oferty będą również mieć wyższy ruch organiczny. Czyli reasumując, ten zabieg z asortymentem pozwoli Wam zrobić coś takiego, że Wy będziecie mieć tak naprawdę znacznie większą propozycję wartości, bo jest wiele opcji do wyboru, wiele zestawów i tak dalej, niż Wasza konkurencja. A to naprawdę bardzo fajnie działa. Kolejna sprawa to jest tak naprawdę ostatni już gwizdek na to, by cokolwiek dokupić, by cokolwiek zorganizować i tak dalej, bo tak jak mówiłem wam właśnie w tym filmie o czwartym kwartale i tym asortymencie, no to jeżeli teraz nie masz produktów komplementarnych, czyli załóżmy, nie wiem, to jest oczywiście inna branża, może nie pod Black Friday, tak? Ale jeżeli masz na przykład kartony, a nie masz folii bąbelkowej czy folii stretch i tak dalej, a to ludzie kupują razem, no to stracisz na samej konwersji i sprzedaży samych tych kartonów, które sprzedajesz, jeżeli nie masz produktów komplementarnych. A to jakie produkty jeszcze domówić, co jeszcze zrobić ze swoim asortymentem, podpowie Ci Allegro Analytics w dziale sprzedaż powiązana dla produktów. Oprócz tego nie rób Black Friday tak powierzchownie, czy tam nie komunikuj swojego udziału w danym święcie tak jakby nieinwazyjnie. Jeżeli robisz jakieś święto, jeżeli jest jakaś rewolucja, to zobacz, jak to robią na przykład takie firmy jak Media Expert, Euro, RTV, AGD, czy po prostu jakieś inne bardzo duże sklepy które osiągnęły wielki sukces na rynku. Oni robią z tego święta naprawdę bardzo duże wydarzenie. Nawet na grupach się pojawiały takie screeny, które świadczyły o tym, że nawet cenowo do dyrektywy Omnibus podwyższają te ceny, żeby później po prostu na Black Friday je obniżyć i zakomunikować bardzo, ale to bardzo duże obniżki. Więc jeżeli mówimy o tym, że ten Black Friday nie może być taki cichy, no to stwórz ze swojego konta prawdziwe konto przygotowane na Black Friday. To znaczy banery na liście ofert, serie produktowe, informacje o sprzedawcy, zakładka sklep, żeby tam wszystko było skomunikowane pod właśnie te Black Friday, ale żebyś również mógł to jakby przygotowanie obronić, no to rzeczywiście musisz mieć takie produkty, które przyciągają klientów. Bo tak jak mówiłem również w filmie o najnowszych badaniach e-commerce, duże obniżki przyciągają klientów, więc jeżeli komunikujesz duże obniżki na Black Friday na swoim koncie, no to również musisz tą obietnicę spełnić. Tym bardziej dla produktów, które wiążą się z dużymi koszykami zakupowymi. Ale pamiętając o tym, że zwiększona propozycja wartości nie musi odnosić się do zwiększania wyłącznie ceny. To może na przykład objawiać się w tym, że do każdego produktu na Black Friday dołączasz gratis jakiś inny produkt komplementarny. To jest tylko przykład, tak? Natomiast zobacz, co to robi w oczach klienta, jak i tak będzie chciał na przykład ten produkt kupić, a możesz mieć go na przykład bardzo dużo na stanie. I możesz nie mieć przeświadczenia, że go całego sprzedasz właśnie w tym czwartym kwartale. Możesz zrobić coś takiego, że na przykład akcja na Black Friday u ciebie jest taka, że właśnie dodajesz jakiś produkt bardzo mocno komplementarny w gratisie. Dla ciebie to jest 30% kosztów, czy może 40% kosztów, czy tam ile ty masz marży, a dla klienta to jest w zasadzie jakby zwiększenie tej wartości o cenę docelową detaliczną tego produktu gratisowego. Także z tego również można skorzystać. No jeżeli chodzi o przygotowanie asortymentu, to jeżeli masz takie produkty jak czekolady, cukierki, kawy i tak dalej, i tak dalej, to na ten moment sprzedajesz osobno, no to możesz zrobić coś takiego, by odpiąć się od konkurencji, tworzyć właśnie zestawy, tylko nie na zasadzie zestaw dwóch, trzech produktów i tak dalej, tylko zestaw w jednej aukcji i wtedy nazwać to jako na przykład kosz prezentowy czy coś w tym stylu i na mocy prawa jesteście producentem danego produktu, czyli Allegro nie może was wpiąć w jakiś katalog, a jak wepnie, to przygotowaliśmy pismo, które pozwala wam albo waszej konkurencji odpiąć się z danego katalogu, jeżeli mają te zestawy, ponieważ jeżeli produkujecie zestaw składający się z odrębnych produktów, to w tej chwili jesteście producentem, musicie mieć inne parametry, inny kod EAN i musicie mieć swój przywiązany do tego katalog produktów. Także to też jest pomysł, by na przykład albo się wbijać w inne buyboxy, albo zupełnie odciąć się od konkurencji, albo na przykład wpisywać się w inne słowa również kluczowe, bo jeżeli ktoś szuka na przykład kawa prezent albo załóżmy czekolada prezent, no to wy możecie być za pomocą jednej oferty i tu, i tu. Oczywiście to był przykład, można go zrobić lepiej. Tak samo, jeżeli chodzi o usługi dodatkowe, zapakuj na prezent. Uważam, że jako na czwarty kwartał to powinno być konieczne, obowiązkowe dla każdego sprzedawcy, który chce się w tym rozwijać, ponieważ zyskujecie kolejne słowa kluczowe na prezent oraz również możecie super sobie zwiększyć do tego marżę, bo Allegro nie pobiera prowizji od usług dodatkowych. Pojawiacie się na kolejne słowa kluczowe i generalnie możecie sobie zrobić coś takiego, że jeżeli ktoś koniecznie chce te usługi dodatkowe zapakuj na prezent, no to może go to kosztować 100 zł, tak? Czyli zwiększa wam zasięg, a nie powoduje realizacji zakupów. Albo możecie to zrobić w takiej cenie, która będzie wybierana i możecie do tego zwiększyć swoją średnią właśnie marżę i dać jeszcze lepszą tą propozycję wartości wobec tego klienta, tak? Ale tak jak mówię, na samym początku powiedziałem, jeżeli się dobrze przygotowałeś. Więc jeżeli się jeszcze dobrze nie przygotowałeś, to zobacz koniecznie moje poprzednie filmy, które pozwolą ci jeszcze lepiej się przygotować na ten moment, jeżeli jeszcze nie jest za późno. A jeżeli jeszcze nie jest za późno, to pamiętaj, że to jest też bardzo dobry moment do tego, żeby nawiązać z nami współpracę, żebyśmy pomagali ci wyciskać ten czwarty kwartał jak cytrynę, ponieważ następna taka okazja zdarzy się dokładnie za rok. Także bardzo dziękuję za oglądanie. W przypadku zainteresowania zapraszam do kontaktu z nami oraz zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oglądania przyszłych materiałów, które się zjawią na kanale niebawem. I koniecznie skomentuj, co o tym myślisz. Będę bardzo wdzięczny za różne pomysły, inspiracje lub możesz powiedzieć, o czym jeszcze mogę nagrać. Bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.